Proszę, pan Andrzej.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Panowie Burmistrzowie, Szanowni Sołtysi. W nawiązaniu do mojej poprzedniej wypowiedzi, z tego co zrozumiałem, pani skarbnik mówiła, że otrzymaliśmy dodatkową subwencję na podwyżki nauczycieli w kwocie dwieście czterdzieści kilka tysięcy. Więc w jakim celu zdejmujemy z budżetu, z inwestycji kolejne, kolejne pieniądze? Bo z tego co, co się orientuję, to oczywiście dodajemy, co roku dodawaliśmy do szkół, jeżeli brakowało, ale robiliśmy to w grudniu. W tej chwili nie ma jeszcze takiej potrzeby, żeby już te pieniądze zdejmować, bo jeżeli otrzymaliśmy subwencję, no to po co je zdejmować? A, a poza tym, tak jak wspomniałem wcześniej, no, no, rezygnując z inwestycji, a, a dokładając pieniędzy na funkcjonowanie urzędu, myślę, że uzasadnienia zwiększania tych środków nie do końca były uzasadnione i nie w całości. Uważam, że jest to zła decyzja i w związku z tym, tak jak uprzedzałem wcześniej, składam formalny wniosek o usunięcie z projektu zmian w budżecie, usunięcie tych pozycji, które zdejmują inwestycje z naszego budżetu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. To pani skarbnik chce się jeszcze wypowiedzieć.
Zmiany, dla te, braki na wynagrodz-, nie tylko na, ale głównie na wynagrodzeniach w szkołach wynikają z tego, że subwencja uczona je-, liczona jest na ucznia, a nie na nauczyciela. Ponieważ jest taka, no niech pan nie kręci głową, bo tak, na, subwencja jest na ucznia, nie na nauczyciela. A w, w momencie, kiedy dostaję zmiany w budżecie ze szkół, ja w tym momencie muszę zabezpieczać już środki, bo jeśli w grudniu by, bym się za to wzięła, to proszę pana, z czego bym zapłaci-, wygospodarowała aż taką kwotę? Teraz już jest za wrzesień, trzeba było wypłacić wynagrodzenia wyższe i za październik już też trzeba będzie zaraz na pierwszego zapłacić wynagrodzenia wyższe. Wynagrodzenie za wychowawstwo to trzysta złotych pokrywamy my w całości, na to nie ma subwencji i wiele innych, a proporcja dokładania z budżetu, dobrze wie pan, że jest większa niż pięćdziesiąt procent.
Więc y, naprawdę, przeliczając tylko o kwotę dziewięć przecinek sześć procent, tak jak zakłada rządowa zmiana, tylko o taką kwotę zwiększałam środki na wynagrodzenia. I dlatego powiedziałam, że dokładne kwoty będę znała po y, październikowych wynagrodzeniach. I wtedy ewentualne oszczędności y, będziemy mogli cofnąć sobie, ale y, powiem tak, wątpię, żeby dziewięć i sześć licząc tylko tak w prostej linii wystarczyło mi na podwyżki y, dla nauczycieli i, i te wszystkie dodatki. A do tego dochodzą y, wynagrodzenia za y, zastępstwa, godziny ponadwymiarowe, które występują na koniec miesiąca i to są środki tak naprawdę, których bardzo trudno jest zaplanować i trudno jest oszacować, ilu nauczycieli będzie chorych, a ile będzie ich zastępowało. I, a wiadomo, że stawka jest w zależności od tego, czy na, od stopnia kwalifikacji nauczyciela. Także tu reguluje pewne rzeczy karta nauczyciela i ja po prostu w tym momencie, jeśli widzę, jaka jest tendencja, jakie są wykazane braki we wrześniu już na wrześniowe wynagrodzenia, czyli te na koniec września, które będą musieli naliczyć dyrektorzy szkół dla swoich nauczycieli, plus podwyżka, którą już oszacowały, no część szkół już dokładnie oszacowała niektóre rozdziały, niektóre będą takie dobrze doszacowane po październiku, ale jeszcze się nigdy tak nie zdarzyło, żeby szacunki były wyższe niż faktycznie później wykonane w wynagrodzeniu nauczycieli. Dziękuję.
Dziękuję. To jeszcze pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, jak z tego co ja się orientuję, jeżeli radny wnioskuje o zdjęcie pewnych wydatków, nazwijmy to, lub ich przywrócenie, to powinien wskazać, z jakiego źródła będą sfinansowane. Bo jeżeli pan wnioskuje o cofnięcie decyzji dotyczących rezygnacji z inwestycji na kwotę dwieście pięćdziesiąt tysięcy, ja chętnie je przywrócę, tylko niech radny wskaże, z którego paragrafu, z którego miejsca mam wziąć te dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Przecież dla mnie nie jest to wygodna decyzja o rezygnacji z tych wydatków. Bardzo chętnie chciałbym dokończyć te plany, które na początku sobie zaplanowaliśmy i chciałbym zrealizować te zadania. Między innymi Wronów, Podole, no nie kilka rzeczy musieliśmy zdejmować, dlatego jeżeli wniosek, uważam, powinien być kompletny, to powinien składać się. Wnioskuję o przywrócenie dwieście pięćdziesięciu, a proponuję pobrać te pieniądze z tego i tego paragrafu, z tego źródła. No i teraz moglibyśmy to wnioskować, jeżeli wskażemy taki paragraf. Tak mi się wydaje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. A tutaj jeszcze oddaję głos już panu Andrzejowi, ale jeszcze tutaj go poproszę o sformułowanie takie konkretne tego wniosku, który za, który za chwilę poddam pod głosowanie. Niech mi go pan sformułuje. To proszę bardzo i od razu oddaję, od razu oddaję panu głos.
Momencik.
No proszę, tu jeszcze pan burmistrz w międzyczasie chce zabrać głos, więc oddaję.
Korzystając z chwili ciszy, to jeszcze dodam, bo nie wiem, dlaczego pan radny twierdzi, że środki są na funkcjonowanie urzędu. Urzędu, rozumiem, nie chodzi panu o sam urząd gminy, tylko generalnie zadania, które gmina jest zobowiązana realizować, żeby tutaj państwo nie myśleli, że wzięliśmy sobie dwieście pięćdziesiąt tysięcy, nie wiem, na wynagrodzenia. Absolutnie takiego ruchu nie ma. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i proszę pana Andrzeja, żeby nie przedłużać już, proszę o głos.
To na, najpierw odpowiem panu burmistrzowi. Oczywiście nie powiedziałem, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy poszło na wynagrodzenia, aczkolwiek na dwóch poprzednich sesjach nastąpiło zwiększenie na wynagrodzenia, bodajże na sesji lipcowej o dwadzieścia tysięcy, teraz o pięćdziesiąt chyba na ostatniej sesji na wynagrodzeniach, a całość z tego, co tak pobieżnie liczyłem, mogę się mylić, to od planu pierwotnego budżetu, który był przedstawiony jeszcze w zeszłym roku, zwiększenie na wydatki Urzędu Gminy, mogę się mylić, wydaje mi się, że sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast jeżeli chodzi o wskazanie, skąd wziąć pieniądze, to podtrzymuję swoje stanowisko. Uważam, że jeżeli mamy zaplanowane inwestycje, to po to podjęliśmy uchwałę o emisji obliga-, obligacji, żeby te inwestycje realizować. To jest wskazanie, skąd wziąć pieniądze na, na inwestycje. I przejdę do sformułowania wniosku. Wniosek brzmi następująco. Składam wniosek o wycofanie zmian w budżecie dotyczących zdjęcia z budżetu inwestycji zaplanowanych na rok dwa tysiące dziewiętnasty.
O wycofanie zmian w budżecie.
Dziękuję.
Proszę powtórzyć. Wniosek o wycofanie zmian w budżecie dotyczących zdjęcia, tak, zdjęcia z budżetu, budżetu inwestycji zaplanowanych, planowanych na rok
Zaplanowanych na rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Panie Andrzeju, proszę jeszcze. Panie Andrzeju.
Proszę jeszcze raz tutaj dalej o
Już, ja mam zapisane. Mam zapisane, panie przewodniczący.
wycofanie, ale to, to może dla mnie, żebym tutaj poddał pod głosowanie, wiedział, co mam poddać.
A, o wycofanie, no dobrze. O wycofanie zmian w budżecie dotyczących budżetu inwestycji zaplanowanych na dwa tysiące. O wycofanie zmian.
No więc, no więc drodzy Państwo, poddam pod głosowanie wniosek pana radnego Andrzeja Bednarczyka, proszę o ciszę, o wycofanie zmian w budżecie dotyczących zdjęcia z budżetu inwestycji zaplanowanych na dwa tysiące dziewiętnasty czy dwudziesty rok?
Za. Z budżetu. dziewiętnaście.
dziewiętnasty rok. I teraz kto jest... Czyli, no, no dobrze, no to już taki wniosek po prostu ustalmy, że padł. I kto jest za przyjęciem wniosku pana Andrzeja Bednarczyka o wycofanie?
Kto jest za? Jeden za.
Kto jest przeciw?
Trzy, siedem, dziesięć. Ja nie wiem, pamięć. Dziesięć, dziesięć przeciw.
Kto się... Krzysiek?
Dziesięć.
No, no dobrze, to już...
Dziesięć, dziesięć.
To, kto się wstrzymał? Dalej, kto się wstrzymał?
Dwie, trzy osoby.
Stwierdzam, że wniosek pana Andrzeja o wycofanie zmian w budżecie zaplanowanych na dwa tysiące dziewiętnasty rok został odrzucony większością głosów. No i teraz do czego tutaj dochodzimy? No i teraz do czego dochodzimy? Yy, słucham?
Projekt. Całą uchwałę głosujemy.
Teraz...
O zmianie w budżecie.
Teraz, yy, tak, a teraz poddaję pod głosowanie yy, projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały numer pięć łamane przez pięćdziesiąt dwa na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Bełżycach w sprawie uchwalenia budżetu gminy na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Projekt uchwały jest wyświetlony. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za?
Trzy, siedem, dziesięć, jedenaście. Jedenaście za.
Kto jest przeciw?
Jedna osoba.
Kto się wstrzymał?
Dwie osoby. Jedna i jedna.
Stwierdzam, że uchwała w sprawie zmiany uchwały numer pięćdziesiąt dwa łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miejskiej w Bełżycach w sprawie uchwalenia budżetu gminy Bełżyce na dwa tysiące dziewiętnasty rok została przyjęta większością głosów. I zamykam punkt dwudziesty siódmy. Przechodzimy do punktu dwudziestego ósmego. Odpowiedzi na interpelację. Także tutaj proszę, pan burmistrz.
Panie Przewodniczący, Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, postaram się szybciutko odpowiedzieć na pytania i interpelacje, które padły na początku. Zapytanie pana Bednarczyka w sprawie propozycji zmian w statucie Związku Proekop w sprawie ograniczenia ilości przedstawicieli gminy Bełżyce do, z trzech do dwóch. Potwierdzam, złożyłem taki wniosek. Dla Państwa radnych informuję, że każdy przedstawiciel, za każdego przedstawiciela według obecnie obowiązującego statutu i jakby decyzji płacimy szesnaście tysięcy za każdego przedstawiciela. W związku z tym uznałem, że biorąc pod uwagę jakby ta ilość głosów, jakby trzy czy dwa, to nie ma dużego znaczenia, więc zaproponowałem, aby wszystkie gminy w związku miały ten sam statut i jakby płaciły taką samą składkę z tego tytułu. Drugie pytanie dotyczyło rewitalizacji i zmian w projekcie. No nie wiem, skąd pan radny słyszał, że ja planowałem jakieś zmiany zrobić, wręcz odwrotnie. Cały czas powtarzałem, że ze względu na to, że wniosek został poddany ocenie formalnej w określonym kształcie, nie można go właśnie zmieniać i nie można nic ograniczać. W związku z tym problem polega tylko na tym, że wyceny robione w dwa tysiące siedemnastym roku no, są nieadekwatne do dzisiejszych cen i w związku z tym te kwoty bardzo poszły w górę. Zapytanie pani radnej Bożeny Dziewickiej, jeśli chodzi o pozostałości, tak, terenu po zdemontowanym budynku przy ulicy Zamkowej. Przypomnę tylko, że mamy tam udział jedną trzecią w tym gruncie, w związku z tym każde działanie na tym terenie wymaga każdorazowej zgody wszystkich udziałowców. Wystąpiliśmy z pismami o wyrażenie zgody na właśnie tego typu działanie, jak uzupełnienie brakującego chodnika. Część już odpowiedzi mamy, część jeszcze czekamy, natomiast mamy to zaplanowane w tegorocznym jeszcze budżecie, w bieżącym utrzymaniu. Mamy rozeznanie, ile to będzie kosztować. Oczywiście tam jest piętnaście metrów kwadratowych chodnika do, do przełożenia, tak? W związku z tym planujemy to jeszcze w tym roku oczywiście zrealizować i poprawić ten fragment. Jeśli chodzi o ulicę, ulicę Tysiąclecia, to musimy sprawdzić, najwyżej pani radnej odpiszemy na piśmie, ponieważ droga kiedyś była drogą powiatową, gdy była realizowana ta inwestycja, więc musimy sięgnąć do dokumentów, jaka tam była gwarancja, ile tam było lat tej gwarancji, czy rzeczywiście gwarancja nam przysługuje, czy nie w tym przypadku. Jeśli chodzi o zapytanie dotyczące ulicy Szewskiej, ulicy Orzechowej, no jak znamy życie, tanim kosztem to będzie ciężko zrobić coś sensownego, więc myślę, że najlepszym będzie sposobem, aby radni przeanalizowali, czy taką inwestycję nie zaplanować do realizacji do przyszłorocznego budżetu, bo możliwe, że będziemy w stanie wygenerować część środków na inwestycje, w związku z tym takie kompleksowe przebudowanie, bo w zasadzie trzeba by zacząć od ulicy Orzechowej, aby nie spływało z ulicy Orzechowej na ulicę Szewską, więc, więc tutaj w grę wchodzi już jakaś większa inwestycja, a nie tylko jakieś takie doraźne przypruszenie, brakuje jakiejś dziury, która się ewentualnie pojawiła. Także myślę, że tutaj pozostawiam radnym do dyskusji, czy to jest ten obszar, który należałoby w przyszłorocznym budżecie zamieścić. Natomiast jakieś bieżące naprawy czy bieżące łatanie oczywiście możemy jeszcze uwzględnić w tym roku. Pani radna Teresa Mazur, oczywiście no, wspomnieliśmy przed chwilą, tu dyskutowaliśmy na temat budżetu, to nie chodzi o to, że akurat zabraliśmy na jakiś konkretny cel, po prostu te środki wróciły do puli, tak nazwijmy to szeroko oświatowej, w tym również mamy tu na myśli szkołę we Wronowie, bo pomimo, że jest to szkoła prowadzona przez stowarzyszenie, jednak jest prowadzona na zasadach szkoły publicznej, w związku z tym takie same dotacje musimy zwiększać na każdego, każde dziecko, tak mówiąc krótko, w tej szkole, jak i w naszych gminach. Kiedyś były te przepisy inne i rzeczywiście jeszcze jak ja prowadziłem tą szkołę, to dostawaliśmy tylko i wyłącznie gołą subwencję, która przychodziła z ministerstwa i rzeczywiście było bardzo trudno tą szkołę prowadzić, natomiast dla gminy to było bardzo wygodna taka sytuacja. W tej chwili to się zmieniło i w związku z tym te środki trafiają tak samo do naszych szkół, jak i również na szkołę we Wronowie. Jeśli chodzi o zapytania pana radnego Sobczaka, chyba nie widzę go, tak? No ale przekażemy, tak? E, oczywiście nie znam sprawy banerów, gdzie one wiszą, na którym, ta, na której jakiejś tam powiedzmy barierce, czy też przy którym garażu. W związku z tym może przeanalizujemy tą sytuację, to również radnemu odpiszemy na piśmie.
W samym zakręcie.
E, jeśli chodzi o bus na Fabrycznej, no tutaj oczywiście bardzo mnie cieszy, że pan radny się tym interesuje.
Zakręt, wiesz? Wilczyńskiego aż
Też myślę, że go nie ma, więc też mu nie na piśmie, ponieważ pamiętam, że był przeciwny lokalizacji tego przystanka na ulicy Fabrycznej.
Ale nie widać, bardzo
Natomiast z tym, co Państwu mówiłem, jeśli chodzi o tą sieć połączeń lokalnych, którą realizujemy ze starostą, w tej chwili, na obecną chwilę, jeśli chodzi o planowane rozkłady jazdy, ten przystanek nie będzie nam potrzebny.
No. No, na samym zakręcie, nie wiem, widzisz na prostym odcinku, tu nic nie widać.
W związku z tym będziemy wykorzystywać przystanek przy ulicy Bychawskiej.
To na prosto to jest podstawowe.
Natomiast gdyby nastąpiła zmiana w, w, w jakby w zaplanowaniu przystanku końcowego, ponieważ taką od początku ja miałem wizję, aby przystanek końcowy niektórych linii był na ulicy Fabrycznej przy naszym wieżowcu, wtedy wrócimy do tematu urządzenia tego przystanku, tak dla mieszkańców, żeby mieli orientację, na jakim jest sprawa etapie.
No. Tam kolejny nie?
Jeśli chodzi o powracający temat, oczywiście mankament, można powiedzieć, tutaj Bełżyc, skrzyżowanie Wilczyńskiego i Bychawskiej i gromadzenie się tam wody. Oczywiście są te studnie chłonne, które sukcesywnie co jakiś czas są rzeczywiście, się zamulają i są odmulane. Oczywiście jeżeli jest taka sugestia, żeby się temu przyjrzeć, się temu przyjrzymy. Natomiast przypomnę tylko, że w ramach projektu przebudowy drogi osiemset trzydzieści cztery z Niedrzwicy, drogi wojewódzkiej do, do Bełżyc, tam były zaplanowane kompleksowe rozwiązania. W związku z tym no, ten projekt, są niewielkie szanse, żeby został zrealizowany w najbliższych latach, dlatego przypuszczam, że nasze działania ograniczą się do sukcesywnego, corocznego oczyszczania tej kanaliz-, tej, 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 tej studni chłonnej, tak, i zapewnianie, żeby jak najszybciej ta woda odpływała. Odpowiedź dla pana radnego Brodziaka. Oczywiście zostało trochę tego tłucznia, który był po kruszeniu, więc myślę, że będziemy mogli jeszcze, nawet wskazane byłoby jesienią, rozdysponować te resztki, które są na najbardziej potrzebne odcinki dróg gminnych. Tutaj pan radny Anasiewicz zapytał jeszcze oczywiście o, o chodnik. Oczywiście już rozpoczęły się te prace, już krawężniki są wstawiane, także myślę, że jak dzisiaj będziemy wracać po sesji, będziemy mogli to sprawdzić. Dziękuję również za panu radnemu za zaangażowanie i jakby wciąż zabieganie o kwestię budowy boiska, czy też w ogóle terenów jakichś rekreacyjnych przy szkole. Ten temat, jak wiemy, zajmujemy się nim, jesteśmy ciągle w kontakcie, tak jak wspomniałem, wysłaliśmy zapytania do właścicieli nieruchomości, które sąsiadują ze szkołą, oczekując na ewentualne propozycje, czy też sprzedaży, czy zamiany. Takie propozycje się pierwsze pojawiły, w związku z tym myślę, że najlepiej by byłoby, gdybyśmy zainteresowani tą inicjatywą i pan, i pewnie pan Grzegorz Kamiński jako przewodniczący Rady Rodziców najwyżej spotkali się w gminie, przejrzeli te propozycje, które się pojawiły i zastanowili się, w którym kierunku pójść. Oczywiście gdyby się okazało, że musimy kupować te nieruchomości sąsiadujące, musimy je zaplanować w przyszłorocznym budżecie, bo tego też się nie da tam tanim kosztem załatwić. To będą jakieś znaczące sumy pieniążków, które musimy wtedy zabezpieczyć w przyszłorocznym budżecie. No i cóż, pani skarbnik ewentualnie. Były dwa pytania do pani skarbnik, także...
Ale jeszcze, panie burmistrzu, jeszcze prosiłem o, o wyjaśnienie w związku z odpowiedzią na interpelację, że, czy działka była przewidziana w budżecie do sprzedaży, czy nie była.
Dobrze, przepraszam, już uzupełniam. Jak państwo wiedzą, załącznik w sprawie sprzedaży działek, a więc z którego miały pochodzić, znaczy zaplanowany pierwotnie do sprzedaży działki na terenie gminy, które miały zasilić budżet w kwocie aż trzystu czterdziestu tysięcy, zostały zaproponowane przez poprzedniego burmistrza i jakby w taki załącznik wszedł do pierwotnego planu budżetu. Natomiast oczywiście realizując Dochody gminy, no ja jestem zobowiązany dążyć do ich zrealizacji. W międzyczasie zaszły okoliczności, które spowodowały, że działka, która jest tam wpisana na ulicy Przemysłowej, postanowiliśmy odstąpić od jej sprzedaży, ponieważ działka jest objęta zmianami w planie zagospodarowania przestrzennego. W tej chwili jest to działka o charakterze rolnym, a jest ujęta jako działka przemysłowa. W związku z tym przewidujemy, że po zmianie planów jej wartość powinna wzrosnąć. W związku z tym, szukając możliwości realizacji tej pozycji budżetowej, której zresztą nadal jeszcze daleko nam do jej realizacji, sprawdziliśmy, gdzie mamy uchwały podjęte przez Radę Miejską na sprzedaż innych nieruchomości. W związku z tym dopatrzyliśmy się tych działek i dlatego zgodnie z obowiązującymi procedurami ogłosiliśmy je do sprzedaży w trybach określonych tego typu działaniem. Także wykaz rzeczywiście wisiał, tak jak mówiliśmy, te sześć tygodni, a to, że mieszkaniec jeden się pojawił, bo na początku jeden, który zwrócił się z jakąś propozycją może innego rozwoju tej sytuacji, no oczywiście wysłuchałem go, natomiast tak jak opisywałem Państwu w interpelacjach, nasza analiza, moja analiza